W Polska Mówi Sebastian Zimochocki, pseudonim Zima. Witam Cię serdecznie.
Witam, witam Andrzej, witam Państwa wszystkich serdecznie.
Zima, myślałem, że już mnie niczym w życiu nie zaskoczysz, ale e, po ostatnim e, filmie, który wrzuciłeś, przedostatnim na grupę naszą, e, no, ujrzałem materiał, którego nigdy więcej, nigdy wcześniej w życiu nie widziałem.
Mhm.
E, co to jest za materiał?
Znaczy to akurat ten, ten materiał, to kilka filmików takich krótkich yy, wrzuciłem na nasz kanał YouTube. E, znalazłem, znalazłem gdzie, gdzieś na dyskach, tak jak jest tytuł tego wszystkiego, stary, stare V H S, V H S-y z jednostki. E, no i obejrzałem sobie to, no i no, taka decyzja była, z racji tego, że jakość V H S-ów jest taka, jaka jest, nie musiałem, uprościło mi to, bo nie musiałem maskować, nie musiałem pikselować, bo, <laughs> bo piksele bardzo duże są tam. Ale myślę, że to nie o piksele chodzi, to chodzi o to, o to, żeby pokazać ludziom, jak to się zaczynało. Od czego to się zaczynało.
No właśnie. Zaraz będziemy kontynuowali ten wątek. Ja tylko chciałbym przejść na chwilkę do innego wątku. Tutaj mamy, zobacz, czołówkę e, Roberta De Niro, e, różową, jaką piękną.
Mhm. Też miałem podobną, tylko ja miałem też pecla, tylko nie takiej wielkiej średnicy.
E,
Może dlatego, że, <laughs> że, że byłem troszeczkę mniejszy, nie? E, ale identyczna, identyczna czołóweczka była.
spójrz, kurczę, tutaj kabura. Ile ona waży, co?
Kabura. E, no i to były te czasy, gdzie kabury można było użyć jako narzędzia w tym momencie też, nie?
A, no właśnie, tak.
Bo tutaj nie wiem, e, nie wszyscy wiedzą, ale jest kawał porządnej blachy. Ciężko jest, jest to zgiąć, także jak brakowało amunicji, <laughs> można było.
Kaśki Kabura, którą serdecznie pozdrawiamy. No dobrze, okej, to wróćmy do tego wątku, jeśli chodzi o ten film. Co na tym filmie jest nagrane? Czy to są ćwiczenia, czy to jest szkolenie takie, nie wiem, roczne twoje? Jak to wygląda?
Tam są też krótkie jakieś wstawki na, na niektórych filmikach z pracy już na oddziale bojowym, ale większość to są filmy z mojego kursu podstawowego, czyli to, co robi z nas operatorów i przede wszystkim tam dziewięćdziesiąt procent to są filmiki właśnie z tego kursu podstawowego poka- pokazane.
A jak to się stało, że ty wtedy to nagrywałeś, robiłeś dokumentację? Czy to było tak, że robiłeś to po prostu dla siebie, czy robiłeś to z myślą, że kiedyś właśnie to będzie ważny materiał historyczny?
Powiem tak, w życiu sobie tak nie pomyślałem. Eee, tak samo jak i teraz nagrywamy nasze szkolenia, po co? Po to, żeby później zobaczyć, jak działaliśmy, co robiliśmy, jakie błędy robiliśmy. I to też po to było nagrywane. Między innymi my siadaliśmy sobie później i sobie to oglądaliśmy. Co wyszło, co nie wyszło, co można by było zmienić, a co jest fajne.
No i po to to było. I do tej pory mi to we krwi zostało, bo każdy, każdy, każdy nasz trening, zresztą doskonale wiesz, jest nagrywany i, i wszystko mamy, tak? Każdy trening jest, jest uwieczniony.
Jasne. E, czy tych materiałów jeszcze więcej masz yy, zdokumentowanych u siebie?
Jest, jest jeszcze więcej materiałów, tylko też są materiały takie, które no jednak e,
Nie mogą ujrzeć światła dziennego. Nie powinny.
jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz, bo to są już stricte materiały już z pracy na oddziale i już robione lepszą jakością, czyli też lepiej widać i myślę, że to jeszcze za wcześnie jest, ale mam, wracając do tego, co, co ty powiedziałeś, no jedni, jedni piszą notatki, inni nagrywają.
Jeszcze nie teraz.
Nie, nie było w, w, tamtych, w tamtych czasach jakiegoś super sprzętu wideo do nagrywania, tylko ja pamiętam to akurat te filmy, które nagrywałem, to miałem taki skądś aparat dorwałem i po prostu się nagrało to. No jakość jest taka, jaka jest, no bo to były tamte czasy.
Jasne. Czy to, y, film przedstawia nam szkolenie z, lat, z końca lat dziewięćdziesiątych, początek roku dwutysięcznego. Czy dziś odbywają się podobne y, szkolenia na podobnych zasadach, takie jak widzimy na tym filmie?
Znaczy,
Czy to ewoluowało i to jest kompletnie co innego?
znaczy na pewno sprzęt ewoluował, tak? Tak jak rozmawiałem, tak jak tu widzimy przed nami, no masz, masz fragment, bardzo mały fragment skansenu taktycznego, tak? Tak jak my tu o tym mówimy, ale ja do tej pory żałuję, że właśnie tego skansenu taktycznego nie zostawiłem sobie, bo to w tym momencie by było gratka tak jak te filmy, które no, ogląda człowiek i sobie przypomina to wszystko, mimo to, że to było to x lat temu.
To gratka dla ciebie. Jasne. Tak, przejdźmy do kolejnego wątku. Teraz zajmuję się szkoleniami. Um, tak naprawdę kto do ciebie na te szkolenia e, powinien trafiać? Bo ja widzę, że są sami faceci, nie widzę kobiet.
Mhm.
Czy kobiety czasami się zdarzają?
Mm, wiesz co, teraz jak z trzy lata temu robiliśmy taki program, mamy taki program Dobry, Zły, Brzydki, e, cywilne użycie e, broni palnej, tam stawialiśmy nacisk na użycie broni, no bo de facto jak chodzimy po ulicy, czy gdzieś idziemy i nie wiem, przewidujemy, że być może coś się wydarzy, lepiej mieć broń niż jej nie mieć, to i robiliśmy taki program. To wtedy dwie, pamiętam, dwie, nawet trzy albo cztery kobiety były. Teraz jak tak stricte skoncentrowaliśmy się na tym szkoleniu bojowym, aczkolwiek to szkolenie bojowe, zresztą uczęszczasz do nas na, na szkolenia, na treningi i wiesz, wiesz doskonale, że to szkolenie bojowe zawiera bardzo dużo elementów szkolenia dla cywila.
Tak.
Także jedno z drugim się wiąże, dlatego my też troszeczkę cały czas z Piotrkiem eksperymentujemy. Ten nasz program, byłeś kilka razy, dobrze wiesz, że tematyka jest jedna, a praktycznie na bieżąco, na bieżąco zmieniamy ten program po to, żeby, żeby dostosowujemy do poziomu, waszego poziomu, a że e, poziom wasz z treningu na trening się podnosi, no to też trzeba wam, jak to, jak to my mówimy, dokręcać tą śrubę, żeby, no żeby nie, nie usiąść na, na laurach, że a już jestem fajnie, wszystko mi elegancko wychodzi. Miałeś przykład ostatniego treningu, jeden, jeden głupi drill, do, dołożyliśmy do tego drillu ruch i <laughs> ale najważniejsze, mówię, to co my mówimy, że robienie właśnie takich błędów uczy nas, uczy nas, bo wy teraz wiecie, w książce tego się nie przeczyta dosłownie, nie?
Tak. Z czego nie jestem dumny. <laughs> No w książce tego nie przeczytamy, tak?
Wy teraz wiecie, wiecie jak to wygląda, a później przechodzimy na trening Force on Force, gdzie jest jeszcze więcej ruchu, jeszcze więcej działania, też działacie na prawdziwej broni, nie na jakiejś broni treningowej, co też sprawia, że uczy was szacunku do tej broni, że okej, masz broń niezaładowaną, ale, ale jednak to jest broń, nie?
Jasne. Zima, nie przedłużajmy. Ym, ja ze swojej strony serdecznie polecam naprawdę zajęcia u, u Zimy, e, ponieważ są prowadzone w sposób bardzo taki szczery, niekoloryzowany. Ym, argumenty. No tutaj, kurde, nie, nie ma co z wami dyskutować, że tak powiem. Jest taka, e, jakby to powiedzieć, nie użyję złego sformułowania, dziecinna szczerość, taka po prostu, że mm, nie ko-
A wiesz, kto, wiesz, kto nas tego nauczył? Mnie i Piotrka, no Piotrka i jego instruktorzy, a mnie moi instruktorzy. Jak mówię, te moje, moje staruchy, którzy, którzy, którzy mnie wyszkolili, którzy mnie szkolili.
Nie, bo czasami, wiesz, na zajęciach się spotykamy z tym, że ktoś po prostu fantazjuje, dokłada, fajnie mówi, fajnie jakieś rzeczy pokazuje, nie do końca, które są w realu istotne. A wy nie negujecie innych, macie swój program i przekazujecie go w taki naprawdę bardzo uczciwy sposób, uważam.
Znaczy miło to słyszeć od ciebie i od osób, które do nas na trening przychodzą, bo jedną z zasad na treningu, sam dobrze wiesz, jest podsumowanie całego treningu i każdy ma swoje jedno zdanie albo dwa zdania i informację zwrotną nam przesyła.
Tak. Jeszcze taka jedna myśl mi się nasuwa, pytanie, czy powiedzmy program w każdej gminie strzelnica, czy w ogóle to, że w tej chwili widzimy strzelnice są bardzo oblegane. Czy takie strzelectwo, powiedzmy sportowe, może wpłynąć na poczucie bezpieczeństwa e, nas, Polaków, że w razie sytuacji zagrożenia jakiegoś wroga, który będzie do nas, powiedzmy, przekroczy nasze granice bez naszego, bez naszej zgody, że my będziemy potrafili się obronić, czy będziemy mocniejsi?
Mhm. Znaczy sama, samo posiadanie broni, tak, będzie sprawiało, że, że tak. Ja uważam, że to jest bardzo, bardzo dobry kierunek i że jesteśmy w Europie takim krajem, w którym naprawdę nie ma problemu. Jeśli nie masz jakichś problemów ty z, z prawem, to po prostu trzeba przejść odpowiednią ścieżkę i, i dostajesz to i działasz. Tylko kwestia te, teraz kwestia jest, Andrzej, dokończę, co dalej, tak?
Zima.
Czy wchodzę w stricte strzelectwo bojowe, czy strzelectwo sportowe? Czy trochę tego, trochę tego? Bo te dwie dyscypliny troszeczkę się z sobą gryzą.
No właśnie, o to chciałem zapytać.
No.
Bardziej sprecyzuję może to pytanie, czy to strzelectwo sportowe jest bardzo blisko tego strzelectwa bojowego? Czy umiejętności strzelca sportowego przekładają się na umiejętności strzelca bojowego?
Podstawy tak. Podstawy tak, jak najbardziej. Czyli jak dostajemy tak zwanego gołego strzelca, który ma tą broń, przeszedł, już kupił sobie tą broń, ma, pozwol-, ma pozwolenie, kupi sobie broń, przychodzi do nas na szkolenie, to podstawy ze strzelectwa sportowego i strzelectwa bojowego będą zawsze te same, bo to będzie postawa strzelecka, bo to będzie chwyt broni, bo to będzie ściąganie języka spustowego i w zasadzie, w zasadzie na tym, na tym, na, na tym by się, by się skończyło, tak? Później już trzeba troszeczkę ten trening zmienić. Powinno się ten trening zmienić, no i my to robimy całkowicie, całkowicie inaczej prowadzimy ten trening. Inaczej to znaczy dodajemy kilka szczegółów, które są ważne wtedy, kiedy wyjdziemy na ulicę, wtedy, kiedy zacznie coś się dziać, czyli też tymi szczegółami są rozpoznanie celu, rozpoznanie celu, co się dzieje, identyfikacja tego celu, wydanie komend. Uczymy naszych kursantów tego, żeby ze, ze sobą zaczęli rozmawiać. Działania w grupie, bo na ulicy jak coś się wydarzy, być może będzie trzeba kogoś poprosić o pomoc. To nie, to nie jest, ulica to nie jest strzelectwo sportowe, że wyjmę i strzelę, odstrzelę sobie tarczę, trafię, dziurki sobie policzę, fajnie, pięknie, elegancko wygrałem, bo czas jeszcze fajny, czas ładny. Tu jest całkowicie co innego. My dlatego nie używamy timerów u nas na, na treningu, bo uważamy, że ten, ten, ten timer nie jest niepotrzebny, bo dużo większy stres dla was jest, jak wy wiecie, że wchodzicie grupą i wy musicie zacząć rozmawiać z sobą. Wy musicie podawać sobie komendy, wy musicie informować jeden drugiego, co się dzieje, bo e, dobrze wiemy, że wchodząc samemu, okej, wszystko, w miarę wszystko ogarniesz, ale Jak już wchodzimy w dwójkę, trójkę, czwórkę, te sektory dzielimy i mamy jakiś tam odpowiedni sektor. Trzeba kolegów informować, co się dzieje. Jak nie poinformujemy, no to w tym momencie sam wiesz, co się dzieje, bo na treningu wychodzą różne, różne rzeczy, bo ktoś nie poinformował, że nie wiem, cel przebiegł z lewej na prawą i nie został zauważony z tego powodu. Także
To prawda. Nie przedłużajmy. Zima. E, dzięki Ci bardzo, że znalazłeś czas i wpadłeś do nas do redakcji, żebyśmy mogli o tym porozmawiać i dzięki, że w ogóle pokazujesz e, taką historię, e, która jest bez wątpienia taką perełką. Także zapraszamy Was do obejrzenia filmu, a w opisie będzie link do kanału YouTube Zimy, gdzie możecie zobaczyć więcej fajnych materiałów. Dzięki bardzo.
dzięki bardzo. Do widzenia.